Zadanie. Jeżeli w pewnym trójkącie jedna ze środkowych jest wysokością, to ten trójkąt na pewno jest. No właśnie, czy prostokątny? Możemy podać przykład trójkąta prostokątnego, w którym żadna z wysokości nie jest środkową. Możemy oczywiście podać taki trójkąt prostokątny, którego środkową jest wysokość, ale istnienie takiej środkowej pokrywającej się z wysokością nie jest wyznacznikiem, że dany trójkąt będzie prostokątny. Przejdźmy do punktu B. Czy jest to fakt wystarczający, żeby powstał trójkąt równoramienny? Zauważ, tutaj mamy trójkąt rozwartokątny i jeżeli poprowadziłbym taką pionową wysokość, będzie ten odcinek wysokością, a zarazem środkową, czyli wyznaczy nam środek przeciwległego boku, środek podstawy. Ale ten trójkąt może być równoramienny rozwartokątny albo równoramienny ostrokątny i będzie to ta sama sytuacja. W tym momencie zaznaczyłbym już odpowiedź B jako prawdziwą, ale przeanalizujmy pozostałe odpowiedzi. Jeżeli narysuję trójkąt równoboczny i narysowałbym wysokości tego trójkąta przecinające się w jednym punkcie, to zauważ, że wszystkie nasze wysokości pokryją się ze środkowymi, a tu jest w treści napisane, że tylko jedna ze środkowych jest wysokością. Więc punkt C nie spełnia nam warunków zadania. Punkcik D. Jeżeli byśmy sobie narysowali jakiś dowolny trójkąt rozwartokątny, to z faktu, że jedna środkowa pokrywa się z wysokością, wynika, że jest to trójkąt rozwartokątny, po prostu jakiś dowolny rozwartokątny. No niestety nie, ponieważ może być to trójkąt rozwartokątny równoramienny albo ostrokątny równoramienny.